Hej, hej kochani, dzisiaj kolejny makijaż. Myślę, że dzisiaj zrobię cut crease, coś, coś troszeczkę innego, bo ostatnio robię cały czas kolorowe, więc dzisiaj zrobimy z, myślę, że, że z, in, z, cie, z cieniami, <laughs> z pigmentami z Inglota. Ten, ten kolorek to jest, zaraz Wam mówię, sto osiemnaście Inglot pigment. E, dobra, ja zaczynam dzisiaj od brwi. Dzisiaj, jak widzicie, nie mam prawie wcale makijażu, prawie wcale, no wcale nie mam makijażu, um, więc lecimy, no nie? Dobra. Oj, pokaż się. Langmanni numerek jedynka. Mm, mm, mm. I on wygląda tak. Dobra. I lecimy. E, pędzelek, którego używam, mój ulubiony pędzelek, uwielbiam go, nie zamieniałabym na żaden inny. E, Stila jedenastka. On ma taki. I ona jest, on jest okrągły, zaokrąglony. Jest też wersja e, kwadratowa. Już Wam pokazuję ze Stili. To jest trzynastka, ale trzynastka mi nie odpowiada. Jakoś e, nie jest zły, bo są, bo te pędzelki są świetne, ale trzynastka e, nie odpowiada mi, bo jest kwadratowa. Mimo że próbowałam nią pracować, do czegoś tam się jeszcze przydaje, ale to nie to samo. Więc e, tego pędzelka jak kupicie, nie będziecie żałować, bo on do, do korektora jest idealny.
Yeah, we party hard. Yeah, we party hard. Yeah, we party hard. Yeah, we party, party hard, party hard, party hard, party hard,
I lecimy z gąbeczką, to ta od serduszka, czyli jedna strona jest ta czarna, druga czerwona i to tworzy serduszko. Powiem, że mimo, powtarzam się, mimo e, twardości ich, to powiem, ten kształt mnie tak urzekł, że ja nie, ja nie zrezygnuję z tej, z tej gąbeczki, bo ten kształt jest mega dla mnie ważny. Zobaczcie, ta płaskość tutaj Um, mam nadzieję, że tu widać. Ta płaskość tutaj, zobaczcie, jest idealna do tego tutaj, żeby klepać tu. Ta ostrość tutaj jest idealna, żeby sięgać sobie nim wszędzie tutaj czy tutaj. Więc nie tylko, kochani, gąb, nie tylko miękkość gąbki jest ważna, ale także jej kształt. Dla mnie miękkość, żeby mięciutka była, też jest bardzo ważna, no ale z tym się tu idzie pogodzić, jeżeli chodzi o ten kształt. Dobra, lecimy.
Yeah, we party hard. Yeah, we party hard. Party hard. Yeah, we party hard.
Ok, teraz będziemy e, cementować. W sumie tego podkładu Phoera nie trzeba jakoś go ugruntowywać, ale dzisiaj dodamy em, na wierzch e, Kat Von D, oczywiście Translucent, Lock It. To jest ten. I to jest kolor Translucent.
Party. Yeah, we party hard. Yeah, we party hard. Yeah, we party hard. Yeah, we party, party hard, party hard.
Ok. I ogólnie już kontur, e, wszystko już mamy, więc e, przechodzimy, kochani, do malowania oczu. Um, tu brewki też już jest, już jest ok. I tak, dzisiaj makijaż myślę, żeby zrobić cut crease. Cut crease razem z tym pigmentem, e, tym cieniem pigmentowym z a, Inglota. Ale nie jestem tysiąc procent pewna co do kolorów, jaki przed, przed tym wszystkim położę. Myślałam o tych Paese, więc myślę, że chyba użyję ich, więc pierw pójdzie kolor żu-, nie, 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 nie. Wpierw pójdzie kolor pomarańczowy, pomarańczowy nadamy tutaj, rozblendujemy, później na górę tutaj damy żółty kolor, później już na pomarańczowy przyciemnimy czerwonym i wtedy będziemy robić cut crease. No i myślałam o czarnym, ale chyba nie, czy czarnego Chociaż może użyjemy też tego czarnego, ale chciałabym też użyć tego błyszczącego, zobaczcie, granatowego na ten czarny. Więc zobaczymy w trakcie, jak nam to wyjdzie. Dobra, lecimy. Pędzelek, którego będę używać teraz do koloru pomarańczowego, to będzie Bailey sto trzydzieści cztery. Dostaniecie go, kochani, na AliExpress.
Kiedy spojrzałem w jej oczy, poczułem jej dotyk i w głowie mi utkwił ten dzień. Ona to dla mnie narkotyk, jak gwiazdy jej
Ok, kochani, teraz lecimy z korektorem, czyli robimy, robimy cut crease. Mam nadzieję, że to wyjdzie równo w miarę, bo z tym akurat różnie wychodzi.
oczy zamieniła życie tu w sen. Tu w sen. Kiedy tam poznałem cię, świat zatrzymał w miejscu się i liczyłaś się już ty, moja mała, tylko ty. Z tobą każdy lepszy dzień, mała, choć uśmiechaj się. Odnalazłem życia sens, ja tak bardzo kocham cię. Jedna ta na milion, co mi w sercu gra. Kiedy jesteś obok, w miejscu staje świat.
I tak, kochani, teraz będziemy nakładać te cienie, ten pigment z Inglota, to jest numerek sto osiemnaście i będę go nakładać pędzelkiem z, także z Inglota dwadzieścia dwa T. To jest taki pędzeleczek, zobaczcie. Idealny do nakładania. Myślę, że tutaj kleju już nie muszę nakładać em, do klejenia e, pigmentów, bo one się dość dobrze przyklejają do korektora już, więc zobaczmy.
Serce tobie Życie to są chwile, niech ta chwila trwa, niech ta chwila trwa.
Dobra, kochani, jednak nałożyłam klej z N Y X-a, e, glitter, ponieważ, e, no zobaczcie, nie jest tak błyszczący jak z klejem. Zatem e, wpierw ciapam klej na ręku, nakładam ten klej na powiekę i teraz dajemy e, ten brokat z Inglota, sto osiemnaście.
Ty zmieniłaś życie sen, w moim sercu chowam cię. Mała, wciąż uśmiechaj się, mówię tobie, kocham cię. Chcę cię ciągle obok mieć, ty nadajesz życiu sens. Jedna ta na milion, wiesz, że uzależniłaś mnie. My jak w bajce we dwoje, życie gra nam przeboje. Wszystko moje jest twoje, nasze szczęście po troje. Mała, dam tobie wszystko, chcę cię tam San
Dobra, i teraz, kochani, chcę nałożyć ten e, glitter z Inglota, to jest numerek sto dwadzieścia pięć. Zobaczcie, on jest śliczny, taki różowawy i nie wiem, jak on wejdzie, wejdzie, z, wejdzie, nie wiem, jak on się złączy z tym, bo jeszcze tak nie próbowałam tych z Inglota, ale tak samo pędzelkiem z Inglota i spróbuję.
Francisco. Z tobą chcę dzielić przyszłość, a ten cel już tak blisko. Jedna ta na milion, co mi w sercu gra. Kiedy jesteś obok, w miejscu staje świat. Jedna ta na milion, serce tobie dam. Życie to są chwile, niech ta chwila trwa, niech ta chwila.
No i to wygląda jakoś tak, szczerze mówiąc, nie jakoś za specjalnie. Ale myślę, że może jak przyciemnimy tutaj jeszcze jakimś kolorem czarnym. Poczekajcie. Ja wezmę tak. Um, wezmę może z Paese kolor czarny, albo może ten. Ten tutaj z tej paletki Be Perfect. Tego tutaj e, granatowego z takim połyskiem. Można spróbować, no zobaczmy, nie? Dobra, biorę ten czarny z połyskiem. Miejmy nadzieję, że to coś z tego wyjdzie.
Oh, I knew you would call back. You must be missing me so bad.
O ile nie namażę.
When you left, you said that I don't
Dobra, wezmę mniejszy pędzelek, czyli tak, wezmę pędzelek em, cieńszy, mniejszy, węższy, Black Canvas E czterdzieści dwa. Niedługo to nie będzie wiadome, jaki to jest, bo się te napisy szybko ścierają, ale ten wąski będzie E czterdzieści dwa, staram się z niego zapamiętać. Dobra, i bierzemy cały czas ten granatowy z tym brokatem.
Deserve you, but I can see that you don't wanna lose what we had. Oh, you're the one that I need.
Tylko tak, będę na zmianę, ten węższy będę brała tu, a teraz wezmę ten szerszy i nim będę starała się rozblendować troszeczkę wyżej ten cień ciemny. Tu trzeba nim uważać, bo jednak idzie się naplamić i już widzę. No ale tragedii nie ma. Więc zostawmy to już tak jak jest. Chociaż mogłabym jeszcze tu troszkę pociągnąć.
You must be missing me so bad. When you left, you said that I don't deserve you, but I can see that you don't wanna lose what we had. Just love me harder, have no mercy on me. Just tell me louder if you're
Kolor u dołu będzie pomarańczowy. Tutaj damy kolor pomarańczowy, tu dalej damy em, czerwony, czyli tak jak, albo nie. Na podtło idzie żółty, później idzie pomarańczowy, później czerwony, a później mi się wydaje, że nałożę ten niebieski, ten ciemny granatowy z tym brokatem. No to lecimy. Wezmę do tego pędzelek już taki mniejszy, tu już będę chodzić z każdego koloru, więc mogę cały czas tym samym pędzelkiem. Um, pędzelek jaki wezmę, to chyba będzie ten. To jest chyba jedyny z Jessup, który jest naprawdę przydatny, taki. Niestety nie mam na e, numerka, nie mam niestety numerka, bo się starł, więc nie jestem w stanie Wam powiedzieć. Tam pewnie z Jessupa tylko jeden taki jest o takiej długości.
loving me. Just love me harder, have no mercy on me.
I lecimy z żółtym.
Tell me louder if you're loving me. Oh, you're the one that I need.
Just love me harder. Just love me harder. Have no mercy on me. Just love me harder. Oh, I knew you'd call back. You must be missing me so bad. When you left, you said that I don't deserve you, but I can see that you don't wanna lose what we had. Just love me harder. Have no mercy on me. Just tell me louder. If you're loving me, just love me harder. Have no mercy on me. Tell me louder. If you're loving me. Oh, you're the one that I need. Just love me harder. Just love me harder. Have no mercy on me. Just love me harder. Just love me harder. Have no mercy on me. Just love me harder.
Hearing whispers in the night, voices filling up your mind. You're like a ghost of you. You've been drowning in the rain, slowly saving up the pain. So deep inside of you, see the colors of the sky slowly turn from black and white. A rising hope, bright as gold. And now there's nothing left to lose, so we're breaking all the rules. And they don't know what we know. 'Cause I can hear the thunder from afar, a lightning in the dark. I can feel the fire come alive. So calm before the storm, so dark before the dawn. Oh, I can see the fire in your eyes. In your eyes. Oh, I can see the fire in your eyes. In your eyes. Oh, I can see the fire in your eyes.